Na pożegnanie piosenka, z tym, że muszę Państwa wprowadzić. Był taki zespół Queen, niestety nie mógł dzisiaj wystąpić. Naprawdę nie mógł, ale w jednym ze swoich utworów miał taki fajny rytm, taki. Ja tą piosenkę mogę zahip-hopować, jeśli Państwo wybiją dwa razy nogami, raz rękami ten rytm, a ja będę hip-hopował. I teraz poproszę, uwaga. O właśnie, tylko porządnie tak. Szliśmy sobie kiedyś z panią na wycieczkę. Pani mówi do nas, weźcie swoje śpiworki. A mój kolega mówi, ja nie wezmę. Ja mu mówię, weź, on nie, na to nie ma mowy. I tak idziemy, idziemy z tą panią, idziemy, do lasu idziemy, a tam co? Nocujemy. I ja się tak patrzę na tą ziemię i co? I strasznie płakał. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie, mógł wziąć śpiworek. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem. Innym znowuż razem taki drugi kolega tak bardzo lubił zajadać ciasteczka. Ja mu mówię, nie jedz, bo będziesz taki duży. A on mówi, co mi mogą zrobić takie ciasteczka? I kiedyś tak jadł, jadł i jadł i położył się na plaży i przyszło Greenpeace. Chwyciło go za nogę i ciągnie do morza i mówi, chodź wielorybie, nie umieraj. A on mówi, przepraszam panów, ale ja nie jestem wielorybem. A oni mówią, każdy wieloryb tak mówi, ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie, mógł nie jeść ciasteczek. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem. Kiedyś idzie sobie taki potwór i właśnie tak idzie, a moja pani mówi, chodź potworze, ja cię uczyć każę. <laughs> I tam wchodzi do klasy ten potwór, tak usiadł i pani mówi, teraz pisz tam sobie. A on miał tylko takie trzy pazury i nie mógł pisać. I ja mówię pani, że pan trzy pazury, a pani mówi, no trudno, ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie, miał tylko trzy pazury. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem. Siedzę sobie tam w Zielonej Górze, tak siedzę, siedzę, tak głównie sobie siedzę, nagle telefon, a że jestem bystry, szybciutko odebrałem, no i mówię halo. I tam taki głos mówi, panie Grzegorzu, niech pan tu przyjeżdża do HBO i tutaj występuje. Ja tak myślę, HBO, no co, pojadę, nie? I tak tu przyjeżdżam, patrzę HBO i myślę, że tak sobie będzie fajnie, przyjeżdżam i faktycznie jest strasznie fajnie, bo tak wszyscy tupią sobie i klaszczą. Ja wiedziałem, że tak będzie. Dziękuję bardzo.